Zadanie pierwsze. Oblicz a plus b, a minus b, a razy b, a podzielić na b, jeśli. No to zaczynamy. Sobie mamy tak. A dodać b, to się będzie równało i zapisujemy dwa pierwiastki z trzech, dodać dwa, odjąć pierwiastek z trzech. Robimy redukcję, to i to się redukuje i mamy dwa plus dwa, daje nam to cztery. Teraz jest a odjąć b. A odjąć b. Przepisujemy sobie a, czyli to jest dwa dodać pierwiastek z trzech, tu jest minus. Z racji tego, że jest minus, to wyrażenie b zapisujemy w nawiasie. I mamy dwa minus pierwiastek z trzech równa się. Opuszczamy nawias. Pamiętamy, że jeśli jest minus przed nawiasem, ten zaznaczony na czerwono, to zmienia wszystkie znaki w nawiasie na przeciwne. Czyli mamy dwa, dodać pierwiastek z trzech, odjąć dwa, dodać pierwiastek z trzech. I tym razem redukuje nam się dwa minus dwa to jest zero. Pierwiastek z trzech plus pierwiastek z trzech to są dwa pierwiastki z trzech. Teraz tu był minus, zaznaczę go wyraźniej, a razy b. A razy b. Zapisujemy w nawiasach oba wyrażenia. dwa plus pierwiastek z trzech oraz dwa minus pierwiastek z trzech. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Wzorem skróconego mnożenia, gdy mamy a dodać b razy a odjąć b, to nam się robi a kwadrat minus b kwadrat. A możemy też wymnożyć każdy wyraz przez każdy. E, czyli tak, ja to zrobię wzorem skróconego mnożenia najpierw. To będzie dwa do kwadratu minus pierwiastek z trzech do kwadratu. dwa do kwadratu to jest cztery, pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy, czyli to daje nam jeden. Możemy to też zrobić w inny sposób, czyli jeśli mamy a razy b, to się będzie równało i mamy tak dwa plus pierwiastek z trzech i dwa minus pierwiastek z trzech. Wymnażamy. To razy to daje nam cztery. To razy to to jest dwa pierwiastki z trzech na minusie. To razy to to jest na plusie dwa pierwiastki z trzech. I teraz to razy to to jest minus pierwiastek z trzech do kwadratu. To się redukuje I wychodzi nam cztery odjąć trzy, czyli jeden. I teraz ostatni, e, zmieszczę to może tutaj, A podzielić na B. A to jest dwa dodać pierwiastek z trzech, na B dwa minus pierwiastek z trzech. E, tu głównie chyba chodzi o usunięcie niewymierności z mianownika. Usuwamy niewymierność z mianownika w ten sposób, że mnożymy sobie licznik i mianownik przez to samo, co jest w mianowniku, tylko ze zmienionym znakiem. Czyli jeśli tu było dwa minus pierwiastek z trzech, to ja mam dwa plus pierwiastek z trzech. I teraz równa się. W liczniku muszę to wymnożyć, czyli jeśli zapiszę to na jednej kresce ułamkowej, to to wychodzi w ten sposób. A tu jest wzór skróconego mnożenia dwa kwadrat odjąć pierwiastek z trzech do kwadratu. Tu wymnażam, czyli mam tak, to razy to to jest cztery. Dodać to razy to, to są dwa pierwiastki z trzech. Dodać to razy to, to są znowu dwa pierwiastki z trzech. I dodać to razy to, to jest pierwiastek z trzech do kwadratu. Mamy mianownik dwa do kwadratu to jest cztery, odjąć pierwiastek z trzech do kwadratu to jest trzy. Teraz tu robimy redukcję. cztery dodać cztery pierwiastki z trzech, dodać trzy nad jeden, czyli finalnie to się będzie równało siedem dodać cztery pierwiastki z trzech. I to jest całe zadanie pierwsze. Zadanie drugie. Zapisz wyrażenie w postaci potęgi. E, no dobra, czyli mamy teraz tak. E, nie będę go przepisywać, tylko mam tak. jeden. Patrzę się na potęgi, jakie tu są trzy i trzy. dwieście czterdzieści trzy to najprawdopodobniej jest jakaś potęga liczby trzy. I bierzemy sobie kalkulator i zapisujemy trzy razy trzy to jest dziewięć, razy trzy dwadzieścia siedem, razy trzy osiemdziesiąt jeden, razy trzy dwieście czterdzieści trzy. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, jest to trzy do potęgi piątej. Czyli mamy tak, trzy do potęgi piątej razy trzy do drugiej, tu zrobię sobie jeden, razy osiemdziesiąt jeden, to jest trzy do czwartej Tu jeszcze jest do drugiej i razy trzy do minus trzeciej. Ok, to się będzie równało. jeden razy trzy do drugiej to jest po prostu trzy do drugiej. Tu jest trzy do piątej razy te potęgi się tutaj mnoży, czyli to jest trzy do ósmej nad jeden razy trzy do minus trzeciej nad jeden. Dobra, lecimy z licznikami. Czyli jest tak, trzy do drugiej razy trzy do ósmej razy trzy do minus trzeciej, a w mianowniku jest trzy do piątej. To nam z tego wychodzi trzy do drugiej do ósmej, potęgi się dodaje, czyli jest trzy do dziesiątej, odjąć, może zrobię to tak, trzy, dwa dodać osiem, odjąć trzy nad trzy do piątej. To się będzie równało trzy do dziesiątej odjąć trzy nad trzy do piątej. Wychodzi nam to trzy do siódmej nad trzy do piątej. Kreskę ułamkową możemy zastąpić znakiem dzielenia. Gdy dzielimy potęgi, to one się odejmują, czyli wychodzi to trzy do drugiej. I tutaj uwaga na polecenie, bo jeśli jest zapisz wyrażenie w postaci potęgi, to zostawiamy w ten sposób, a gdyby było oblicz, to powinniśmy policzyć, że trzy do drugiej to jest dziewięć. Kwestia nazewnictwa. Zadanie trzecie. Zamień ułamek dziesiętny okresowy zero przecinek pięć na ułamek zwykły. Dobrze. E, to się robi w ten sposób, że zapisujemy sobie, że x to jest zero przecinek pięć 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 pięć, rozpisuję go sobie. Powtarza mi się tylko jedna cyfra, więc mnożę to wszystko razy dziesięć. Czyli mam dziesięć razy x to jest dziesięć x równa się pięć przecinek pięć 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 i tak dalej. Odejmuję to sobie teraz, ale odejmuję to stronami. Czyli mam tak, x odjąć dziesięć x to jest minus dziewięć x. Minus dziewięć x to się równa, to się nam tutaj skraca przy odejmowaniu i wychodzi nam, że to jest minus pięć. Teraz obie strony dzielę przez minus dziewięć i wychodzi nam, że x to jest pięć dziewiątych. Gdy sobie wpiszecie w kalkulator pięć podzielić na dziewięć, to to się właśnie tak tutaj robi.
Zadanie czwarte. Wykonaj działania i przeprowadź redukcję. Tutaj musimy sobie ogarnąć dwa wzory skróconego mnożenia. Pierwszy wzór to jest a plus b do kwadratu. To się równa a kwadrat dodać dwa a b plus b kwadrat, a drugi taki sam, tylko z minusem, czyli a odjąć b do kwadratu to się równa a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No i teraz tak. Eee, mamy tutaj to działanie i lecimy z jego rozwiązywaniem. Ten pierwszy musimy, pierwszy nawias musimy rozwiązać wzorem skróconego mnożenia tym pierwszym, czyli do tego jest ten wzór, do tego jest ten wzór. I mamy tak, dwa a kwadrat, czyli mamy dwa a do potęgi drugiej, dodać dwa razy dwa a razy jeden i dodać jeden do kwadratu. To jest plusik, więc możemy pominąć nawias. Jeśli byłby tu minus, to musielibyśmy trzymać ten nawias dalej. I to jest dwa a do kwadratu minus dwa a minus dwa razy dwa a i razy jeden, dodać jeden do kwadratu. To się równa cztery a kwadrat, dodać cztery a, dodać jeden, dodać cztery a kwadrat, odjąć cztery a i dodać jeden. To się równa. Eee, I teraz tak, cztery a kwadrat, cztery a kwadrat to razem jest osiem a kwadrat. cztery a odjąć cztery a to się zredukuje. jeden plus jeden, czyli to jest plus dwa. I to jest cała nasza, e, całe nasz, e, całe nasze rozwiązanie. Nic więcej tutaj nie trzeba. Wzory skróconego mnożenia. Zadanie piąte. Bluzka kosztowała sto czterdzieści złotych. Jej cena obniżono o dziesięć procent, a następnie o dwadzieścia procent. Ile kosztowałaby, ile trzeba byłoby zapłacić za bluzkę po obu obniżkach? Ile kosztowałaby bluzka, gdyby jej cena od razu obniżono o trzydzieści procent? Która z możliwości jest bardziej korzystna dla kupującego i o ile złotych? No dobrze, czyli teraz tak. Bluzka kosztowała sto czterdzieści złotych, czyli to jest sto cztery, o, nie chcę pisać na niebiesko.
sto czterdzieści złotych to jest nasze sto procent. Obniżono to o dziesięć procent, to ja sobie policzę te dziesięć procent z tego. To jest x, mogę go sobie wykreślić, to zero z tym zerem, to zero z tym zerem, mnożę po skosie. jeden x równa się czternaście, czyli sto czterdzieści odjąć czternaście i wychodzi nam sto dwadzieścia sześć złotych. I to jest cena po obniżce o dziesięć procent. Dobra. Teraz mamy drugą obniżkę o dwadzieścia procent. Czyli tym razem nasza cena to jest sto dwadzieścia sześć, to jest nasze sto procent. I my potrzebujemy dwadzieścia procent z tego. I ciach, możemy sobie skrócić tu x, tu x. I teraz mnożymy po skosie. dziesięć x równa się sto dwadzieścia sześć razy dwa to jest dwieście pięćdziesiąt dwa. Podzielić na dziesięć. Wychodzi nam, że x to jest dwadzieścia pięć dwadzieścia. No i teraz sto dwadzieścia sześć złotych odjąć dwadzieścia pięć dwadzieścia, czyli te dwadzieścia procent. I wychodzi nam sto złotych osiemdziesiąt groszy. I to jest cena po tej obniżce, po tych naszych dwóch obniżkach. Teraz robimy jednorazowo obniżkę o trzydzieści procent, czyli sto czterdzieści to jest nasze sto procent, trzydzieści procent to jest nasza niewiadoma. Skreślamy sobie to i to, to i to i mamy x równa się czternaście razy trzy, a czternaście razy trzy to jest czterdzieści trzy złote, czyli x to jest czterdzieści dwa, przepraszam, czterdzieści dwa. I teraz sto czterdzieści odjąć czterdzieści dwa, to nam wychodzi dziewięćdziesiąt osiem złotych. Czyli tak, e, pytanie, ile trzeba by było zapłacić za bluzkę po obu obniżkach? Czyli po obu obniżkach trzeba zapłacić sto złotych osiemdziesiąt groszy. Ile kosztowałaby bluzka, gdyby jej cenę od razu obniżono o trzydzieści złotych? Kosztowałaby wtedy dziewięćdziesiąt osiem złotych. Która z możliwości jest bardziej korzystna dla kupującego? Dla kupującego jest bardziej korzystna jednorazowa obniżka. O ile? O dwa osiemdziesiąt, ponieważ sto osiemdziesiąt odjąć dziewięćdziesiąt osiem to jest dwa osiemdziesiąt.
Kolejne zadanko, zadanie szóste. Wśród liczb wskaż liczby naturalne i niewymierne. Liczby naturalne to są liczby e, całkowite dodatnie, czyli takie, które e, służą na przykład podawaniu kolejności. Niewymierne liczby to takie, których nie można przedstawić za pomocą ułamka zwykłego. I mamy tak, szesnaście czwartych to jest po prostu cztery i to jest liczba naturalna. Pierwiastek ze stu dziewięćdziesięciu sześciu to jest chyba czternaście. Tak, czyli mamy pierwiastek ze stu dziewięćdziesięciu sześciu to jest czternaście i to jest naturalne. Pierwiastek z dwóch nie damy rady przedstawić w postaci ułamka zwykłego, czyli to jest niewymierna. Minus trzy. Nie jest ani naturalna, ani niewymierna. Pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech. Czy to jest jakaś ładna liczba? A to jest cztery. Czyli pierwiastek trzeciego stopnia z sześćdziesięciu czterech to jest cztery, czyli to jest naturalne. Teraz mamy tu jeden nad pierwiastek z pięciu plus jeden. No to jest raczej liczba niewymierna, ale spróbujmy. Usuńmy najpierw niewymierność z mianownika. I zamiast jeden możemy sobie zapisać, że to jest pierwiastek z pięciu nad pierwiastek z pięciu. O, chociaż to będzie trochę bez sensu. Dobra. Tu jeszcze zróbmy jako jeden, bo nie wiadomo, co nam z tego wyjdzie. Czyli to nam wychodzi. Pierwiastek z pięciu nad pięć dodać jeden do wspólnego mianownika. To będzie tak. Czyli to wychodzi pierwiastek z pięciu plus pięć. O, sorry, przewinęło się. No ewidentnie to jest liczba niewymierna. Czyli zapisujemy jeden nad pierwiastek z pięciu plus jeden. Ee, bo nie damy rady tego przedstawić w postaci takiego ładnego ułamka. Zadanie siódme. Przedstaw w postaci a pierwiastek z dwóch. Ok, no to mamy. Teraz tak, pierwiastek z ośmiu. Możemy sobie zapisać, że to jest pod pierwiastkiem cztery razy dwa, czyli to są dwa pierwiastki z dwóch, ponieważ pierwiastek z czterech to jest dwa. Pierwiastek z osiemnastu to będzie znowu dziewięć razy dwa, czyli trzy pierwiastki z dwóch, bo pierwiastek z dziewięciu to jest trzy. Kolejny pierwiastek z trzydziestu dwóch. Zapisujemy, że to jest szesnaście razy dwa, czyli osiem pierwiastek z dwóch. Dodajemy dwa pierwiastek z dwóch, dodać trzy pierwiastek z dwóch, dodać osiem pierwiastek z dwóch, to jest trzynaście pierwiastków z dwóch.
Teraz tutaj e, to był przykład A, to teraz przykład B. Mamy pierwiastek z dziewięćdziesięciu ośmiu. Rozpiszmy to tak. Pierwiastek z dziewięćdziesięciu ośmiu e, to pewnie będzie czterdzieści dziewięć razy dwa, czyli pod pierwiastkiem czterdzieści dziewięć razy dwa, czyli to jest siedem pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z pięćdziesięciu to będzie dwadzieścia pięć razy dwa, czyli pięć pierwiastek z dwóch. Pierwiastek z siedemdziesięciu dwóch to jest trzydzieści sześć razy dwa, czyli sześć pierwiastek z dwóch. No to mamy teraz tak, minus dwa razy siedem pierwiastek z dwóch, odjąć trzy razy pięć pierwiastek z dwóch, dodać pięć razy sześć pierwiastek z dwóch, to się równa. Minus dwa razy siedem to jest minus czternaście pierwiastków z dwóch. Minus trzy razy pięć, minus piętnaście pierwiastek z dwóch. pięć razy sześć, trzydzieści pierwiastek z dwóch. I teraz mamy trzydzieści, czternaście i piętnaście to jest dwadzieścia dziewięć, czyli mamy minus dwadzieścia dziewięć pierwiastek z dwóch, dodać trzydzieści pierwiastek z dwóch, czyli to jest jeden pierwiastków z dwóch. Zadanie ósme. Wyznacz A suma B, A iloczyn B, jeśli A jest tyle, B jest tyle. No dobrze, suma to jest część wspólna, czyli wypisujemy wszystkie. Czyli A suma B to się równa. Najmniejsze jest minus trzy, później jest minus jeden w zbiorze A, zero, dwa, trzy, pięć, sześć i siedem. Tutaj wypisujemy po prostu wszystkie liczby, które są i w zbiorze A, i w zbiorze B. A iloczyn B to jest część wspólna, czyli podkreślamy sobie te cyferki, które są zarówno w zbiorze A i w zbiorze B, i jest to tylko trójeczka, czyli jest to zbiór jednoelementowy, w którym e, mamy rozwiązanie trzy. Zadanie dziewiąte. Wyznacz zbiory A suma B, A iloczyn B. I tu są przedziały. W zadaniu poprzednim były konkretne cyferki, natomiast tu są przedziały, więc ja sobie narysuję dwie osie, albo może jedną w sumie i zaznaczę sobie tak. Minus dwa, jeden, cztery i pięć. Zaznaczam sobie zbiór A. Ma ostre końce, czyli kropeczki są zamalowane tutaj. Tu i tu i tu jest zbiór A.
Teraz tym kolorem wyznaczam sobie zbiór B, ma łagodne nawiasy, czyli kółeczka są otwarte. Dobra, no i teraz A suma B, czyli wszystko to, co się mieści i w A, i w B. Czyli ten przedział zaczyna się w minus dwójce, nawias, kółeczko jest zamalowane, więc nawias jest ostry i ciurkiem leci, leci, leci aż do piątki z nawiasem, z kółeczką otwartym, więc nawias jest łagodny. I to jest suma. Teraz A iloczyn B. Iloczyn B to jest tylko część wspólna. To jest to coś, co jest tutaj. O. I kółeczka w iloczynie traktujemy odwrotnie. Czyli jeśli iloczyn zaczyna się otwartym kółeczkiem tutaj, a te przedziały się pokrywają, to zostaje nam tak, jak jest tutaj, bo to oznacza, że jedynka nie należy do tego przedziału. I teraz tu ee, daj, wróć, to różnica traktujemy kółeczko, e, przepraszam, pomyliłam się. W różnicy traktujemy kółeczka odwrotnie, natomiast w iloczynie tak, jak jest. W iloczynie i w sumie kółeczka zostają tak, jak są, w różnicy kółeczka niektóre są odwrotnie, ale jeśli będzie takie zadanie, to po prostu wytłumaczę. Jak zapamiętać, kiedy są jakie znaki? Jeśli kółeczko jest otwarte, zużywamy mało tuszu w długopisie i robimy sobie takie o nawiasy łagodne. Jeśli kółeczka są zamalowane, to zużywamy dużo tuszu w długopisie i wtedy też więcej tuszu, żeby zrobić takie o, takie dzióbki. Zadanie dziesiąte. Oblicz. W podpunkcie A mamy w module czterdzieści cztery odjąć czterdzieści pięć, to poza modułem oczywiście będzie minus jeden, natomiast wszystko, co w module, jest dodatnie, czyli to jest jeden. Teraz przykład B. Mamy moduł jeden odjąć pierwiastek z trzech. Szacujemy sobie wynik. Pierwiastek z trzech to jest jakieś jeden przecinek siedem, czyli jeden odjąć jeden przecinek siedem to tu jest wynik na minusie, więc zamieniamy to miejscami. To jest pierwiastek z trzech odjąć jeden w przypadku pierwiastków. Zadanie jedenaste. Podaj wszystkie elementy zbioru A. Jeśli A to jest x, x należy do naturalnych i do jed... Tutaj tak, dobra.
X to są liczby naturalne. Naturalne to są liczby dodatnie całkowite. I ten znaczek jest tutaj i. I teraz jest tak, jeden mniejsze lub równe x mniejsze od ośmiu. Ja to sobie czytam w ten sposób. Najpierw tą część. Czyli jeden, może żółty to trochę zły kolor. jeden jest mniejsze lub równe od x. Ja lubię mieć x po tej stronie, czyli x jest większe lub równe od jeden. I teraz czytam sobie to. X jest mniejszy od ośmiu. Zaznaczmy to sobie na osi liczbowej. Tu jest jeden, tu jest osiem. Tu jest podkreślone, czyli kółeczko zamalowane. Tu jest bez podkreślenia kółeczko otwarte. Większe od jeden, mniejsze od jeden. Ok, czyli odpowiedź x należy od jeden do ośmiu. W ten sposób. Zadanie dwunaste. Podaj, dla jakich wartości x spełnione jest równanie. Moduł z x równa się cztery, czyli za x możemy sobie podstawić zarówno cztery, jak i minus cztery, bo wszystko to, co jest w module, ma być na plusie. Rozwiąż nierówności rachunkowo i geometrycznie. No dobrze. Czyli mamy tak, przykład A. Moduł z x jest mniejszy lub równy trzy, czyli sam x będzie mniej, yy, mniejszy lub równy trzy i x będzie większy lub równy minus trzy. I teraz ciach sobie tutaj. Kółeczka są zamalowane. Tu jest minus trójeczka, tu jest trójeczka. Od minus trzech idzie w tą stronę, od trzech idzie tu. Czyli x należy od minus trzy do trzech. I to jest nasze rozwiązanie. I teraz przykład B. Moduł z x jest większy od dwóch, czyli x będzie większy od dwóch lub x będzie mniejszy od minus dwóch. Ciach, rysujemy sobie, tu jest x, tu jest minus dwa, tu jest dwa, kółeczka są otwarte, od dwójki idzie w tą stronę, od minus dwójki idzie w tą stronę. Czyli odpowiedź x należy od minus nieskończoności do minus dwóch, nawias łagodny, bo kółeczka są otwarte, suma od dwóch do plus nieskończoności. W jaki sposób wiedzieć, W którą stronę te przedziały rysować? Zobaczcie, tak, mogę sobie zrobić strzałkę i wtedy strzałka mi pokazuje, w którą stronę zaznaczyć. Skąd ja wiem to o tych modułach? No zawsze. Po prostu jest to teoria, która jest gdzieś tam zapisana, że moduł z x będzie większy tam od czegoś tam i to się spełnia. Takie, e, takie rzeczy, że to ma być, przepisujemy najpierw tak, albo tak i ze zmienionym znakiem odwracamy ten znak środkowy tutaj i odwracamy to na przeciwny.